Gmina Sędziszów Małopolski wraz ze Szkołą Podstawową w Czarnej Sędziszowskiej realizuje projekt, w ramach którego powstała baza upowszechniająca wiedzę ekologiczną z zakresu ochrony i zrównoważonego gospodarowania zasobami wodnymi, a także ogród deszczowy. Edukacja ekologiczna, w szczególności ochrona i zrównoważone gospodarowanie zasobami wodnymi, stanowi istotne zadanie dydaktyczne i wychowawcze każdej szkoły. Uczniowie powinni posiadać chociaż podstawową wiedzę o zasobach środowiska, ich wyczerpywaniu i możliwościach odnawiania, tak aby ograniczyć ich zużycie, a przyszłym pokoleniom umożliwić korzystanie z nich. O tym, jak nasze codzienne decyzje i nawyki wpływają na środowisko, doskonale wiedzą uczniowie Szkoły Podstawowej w Czarnej Sędziszowskiej, którzy realizują projekt Deszczowa Baza Ekologiczno-Dydaktyczna w gminie Sędziszów Małopolski.
To projekt skierowany przede wszystkim do dzieci, młodzieży szkolnej, ale także do rodziców i społeczności naszej gminy. Jego celem jest zwrócenie uwagi na potrzebę oszczędnego gospodarowania wodą, na potrzebę retencji wody jako środka stabilizującego klimat, a o zmianach klimatycznych, szczególnie w naszych czasach, mówi się wiele. Nasz projekt składa się tak jakby z dwóch części. Pierwsza część to wyposażenie szkoły w pracownię dydaktyczną, gdzie realizujemy edukację poprzez doświadczenia, poprzez oglądanie filmów, poprzez różnego rodzaju zabawy typu puzzle z dziećmi od trzeciego roku życia aż do ósmoklasistów. To jest taka pierwsza część projektu. Druga część to powstanie ogrodu, który nazwaliśmy deszczowym ogrodem, tak aby pokazywać dzieciom rzeczywiście, że mamy wpływ na tą retencję, a skoro możemy gromadzić wodę w roślinach, to stworzyliśmy ogród, gdzie od podstaw kupowaliśmy sadzonki, uczniowie sadzili, a następnie przez cały sezon nawadniali ten ogród. Zbieraliśmy wodę, podpinając do rynien dwa takie zbiorniki o pojemności metr sześcienny i to świetnie nam wystarczyło, żeby przez cały sezon rotacyjnie od najmłodszych do najstarszych ten ogród tworzyć.
Celem i założeniem tego projektu było e, zapoznanie dzieci z tym, jak ważna jest woda dla, dla nas i dla naszej planety oraz z tym, jak prawidłowo nią gospodarować, czyli jak ją oszczędzać, jak jej nie marnować, dlaczego nie powinniśmy jej zanieczyszczać i jakie to ma skutki. E, ja koordynowałam to z ramienia przedszkola i uważam, że to było bardzo ważne dla tej grupy, ponieważ gdzieś od tych dzieci wszystko się zaczyna i to, jak my je wyedukujemy na temat tego, że to faktycznie ma znaczenie, wpływa później, jak faktycznie ta nasza e, relacja z tą wodą będzie wyglądać.
Edukacja ekologiczna sprawia, że uczniowie już od najmłodszych lat zaczynają dbać o otaczające środowisko. Dzięki niej dostrzegają, że zasoby środowiska eksploatowane są w coraz większej ilości, zagrażając ich odnowieniu. Zaczynają racjonalnie Z nich korzystać. Im wyższy poziom wiedzy o środowisku, tym większe poczucie odpowiedzialności za jego stan i motywacja do zmiany swoich codziennych nawyków i przyzwyczajeń.
Ten projekt myślę, że przynosi korzyści takie doraźne i również takie docelowe. Doraźne to pewno takie jak oszczędność w gospodarstwach domowych tej wody, prawda, bo dzieci zapoznają się z formami y, zmniejszonego ilości zużycia wody. A docelowo myślę będzie dobra edukacja. Kiedyś te dzieci jak będą decydentami, to myślę, że te decyzje, które będą podejmować w oparciu o swoją wiedzę, będą znacznie trafniejsze niż te, które dotychczas podejmujemy jako populacja.
Planujesz podjąć jakieś działania ekologiczne zainspirowana udziałem w projekcie?
Na pewno uważam, że ważnym jest bardziej oszczędzać wodę, e, dokręcać kran zamiast e, długiej kąpieli w wannie, brać prysznic. E, Myślę, że zbierać też e, deszczówkę do podlewania ogrodów, roślin. E, Myślę, że to jest, że to są naprawdę ważne mm, działania, które mogą zaowocować e, w przyszłości.
Jakich nowych rzeczy dowiedziałeś się o wodzie dzięki projektowi?
Y, Jak powstaje deszcz i jak oszczędzać wodę.
Planujesz podjąć jakieś działania ekologiczne w przyszłości dzięki tej nowej wiedzy?
Tak.
Jakie to będą działania?
Y, Żeby nie wlewać brudnych jakby y, rzeczy y, do wody czystej. Wtedy zanieczyszczamy wodę.
Projekt o wartości blisko trzydziestu trzech tysięcy złotych został wsparty dotacją z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie kwotą ponad dwudziestu sześciu tysięcy złotych. Pozostałą kwotę jako wkład własny zapewniła gmina Sędziszów Małopolski.